W tym rozdziale poruszymy temat funkcji bazodanowych i on jest mocno połączony z tematem filtrów zaawansowanych, bo ogólnie funkcje bazodanowe wykonują podsumowanie danych, zakresu danych, tablicy danych na podstawie kryteriów filtrów zaawansowanych. Czyli tu mają praktycznie taką samą składnię, bo potrzebują najpierw bazy danych, czyli tablicy zakresu danych z nagłówkami, następnie podajemy jej pole, czyli po prostu wybieramy kolumnę, po której ma być konkretne podsumowanie związane właśnie z nazwą funkcji bazodanowej wykonane, a na samym końcu mamy jeszcze kryteria z filtrów zaawansowanych. No i chcemy tutaj sobie przyjrzeć bliżej tym funkcjom. I zacznijmy od tego, że na karcie formuły możemy zobaczyć różne właśnie typy, kategorie funkcji. I jeśli wejdziemy sobie w opcję wstawiania funkcji, bo tutaj tak nie widać tego, jeśli sobie wejdziemy w opcję wstawiania funkcji, to tu w kategoriach znajdziemy jeszcze też kategorię bazy danych. I tu właśnie możemy zobaczyć nasze funkcje bazodanowych w polskim. Bardzo prosto je rozróżnić. Wszystkie zaczynają się od BD kropeczka, czyli baza danych, kropeczka i konkretne podsumowanie. I tu zacznijmy pisać naszą pierwszą funkcję bazodanową, czyli BD, kropeczka, tak i tutaj na liście będą tylko funkcje bazodanowe. Nas najpierw interesuje suma i zaczynamy od bazy danych, czyli łącznie z nagłówkiem, czyli od komórki A1, Ctrl Shift strzałka w bok, Ctrl Shift strzałka w dół, Ctrl Backspace możemy zrobić, bo tu nie będziemy się przesuwać z tym zakresem, średnik i teraz pole, tak, to jest określenie bardziej z baz danych, ono po prostu oznacza kolumnę. I możemy się do tej kolumny odwoływać po jej numerze, czyli jeśli tutaj sobie zaczniemy numerować kolumnę, to po prostu od lewej jest 1, 2, 3. No i chcemy mieć sumę po kolumnie sprzedaży, czyli tutaj w argument pole musimy wpisać trójkę. No i średnik, następnie kryteria, czyli potrzebujemy tego konkretnego nagłówka plus wartości pod spodem. Tak jak najbardziej, tyle wystarczy w tym prostym kryterium i zatwierdzamy sobie działa. Tak, tu pod spodem mamy funkcję z rodziny suma jeżeli, dające nam analogiczne podsumowania. Tylko pamiętajmy, tak, suma jeżeli, suma warunków, raczej proste kryteria, a suma, tak, funkcje bazodanowych one pozwalają na bardziej skomplikowane podsumowania. Ok, to tak szybko i też troszeczkę pomówić sobie o, a nie średnia, tylko BD, najpierw dopiero średnia. Też byśmy mogli znowu dojść, ale tutaj będzie szybciej, czyli znowu baza danych. O, tutaj standardowo właśnie tak zrobiłem drobny błąd, tak, bo nacisnąłem najpierw komórkę A2. Pamiętajmy, funkcje bazodanowe potrzebują tego nagłówka, potem rozróżniają pole. I zaznaczamy sobie Ctrl Shift strzałka w bok, Ctrl Shift strzałka w dół, Ctrl Backspace, tak tutaj piszę bez znaku dolara, nie są potrzebne dla każdą funkcję osobno. Średnik i teraz inny sposób na odwołanie się do pola. Możemy się odwołać przez odwołanie do komórki zawierającej nazwę danej kolumny, czyli na przykład do komórki E1 sprzedawca albo ewentualnie B1 sprzedawca. Nie ma znaczenia, która to komórka, ważne, żeby przechowywała nazwę kolumny, po której chcemy robić podsumowanie. A, no tak, tylko że mamy średnią obliczyć, więc tutaj sprzedaż. Musimy tak zdecydowanie w tym kontekście zrobić sprzedaż. Średnik, no i kryterium sprzedawca plus nagłówek sprzedawcy plus konkretny wybrany przez nas sprzedawca. I zatwierdzamy sobie formułę. Mamy dokładnie taki sam wynik. I jeszcze na koniec, tak, kolejna funkcja ile rekordów, czyli po prostu funkcja zliczająca. I wybierzemy sobie BD ile rekordów A, która zwraca liczbę niepustych komórek. I teraz, tak jak zaznaczę sobie znowu tą bazę danych, pamiętajmy łącznie z nagłówkami, Ctrl Shift strzałka w bok, Ctrl Shift strzałka w dół, Ctrl Backspace, średnik, moje pole, tak to teraz może być to komórka B1 albo E2, ale my możemy tu tą wartość zahardkodować, czyli wpisać na stałe. No tutaj w większości sytuacji no to będzie tekst. Czyli jeśli już odwołałem się do komórki E1, to mogę nacisnąć klawisz F9 i Excel mi zewaluuje ten fragment kodu i wstawi tekst, bo tutaj jest tekst, czyli dołoży te podwójne cudzysłowy i wstawi. Tak mógłbym też to napisać ręcznie, jak mi jest wygodniej. No i te kryteria nam się tutaj nie zmieniają, znowu ten zakres. Zamykamy, zatwierdzamy i mamy dokładnie taki sam wynik jak funkcja licz jeżeli. Czyli tutaj sobie tak znowu odkryję te elementy, żeby właśnie pokazać różne sposoby odwoływania się do pola, po którym chcemy podsumowywać nasze dane. Tu prosty przykładek daje dokładnie takie same wyniki jak funkcje z rodziny suma jeżeli.